Program Moja Woda służy temu, żebyśmy stosowali mikroretencję przy naszych gospodarstwach domowych. Trzeba też pamiętać, że to nie tylko jest kwestia suszy. Woda, która spływa z gruntu do, do, do rzek, do jezior, niestety spływa z zanieczyszczeniami. Powoduje eutrofizację rzek i jezior, a w konsekwencji również lokalną eutrofizację Morza Bałtyckiego. To jest niezwykle ważne, żebyśmy zatrzymali wodę tam, gdzie ona spada, albo najbliżej tego miejsca.
Przede wszystkim zachęcamy gorąco do szczegółowego zapoznania się z regulaminem i z programem priorytetowym. Tam w bardzo przejrzysty sposób opisane są wszystkie elementy, które są istotne dla beneficjenta, czy przy samym składaniu wniosku o dofinansowanie, czy też na etapie realizacji przedsięwzięcia, aż po rozliczenie.
Jestem beneficjentem pierwszej edycji, pierwszej edycji programu Moja Woda. Skorzystałem, jestem bardzo zadowolony. Korzystam z zebranej deszczówki głównie latem. Wykorzystuję ją najczęściej w okresie suszy, wzmożonego, wzmożonej intensywności słońca.